Siema, tu Zbychu. Jeżeli pod tym filmikiem zostawilibyście łapkę, byłoby ekstra. Zapraszam was do oglądania.
Nie, no ja go najebę.
Jakiej klatki się kurwa bałem? Weź się zapierdol, typie.
Biegam przez tą niarkę filmika, nie? I tutaj typek sobie stoi na shifcie, żebym go zabiłem.
A, łatwo kurwa.
Łatwiuteńko.
Kurwa, wpierdalacie się dalej za mną do Kuba, jebane debile.
Jak podsumował.
Dobra, ja spadł i
Kurwa. Nie z NDC kurwa będę tak padał na pewno. Dziwki. Ale fisiowego! O kurwa, gdzie jest fisiowy? Fisiowy, patrz na szóstą topkę!
Subskrybuj Kubiksona.
Most of the time when these people be talking, I don't even hear them. I don't. They talk and they talk, but I do not hear shit when I'm near them. I swear to God that I came.
Ja pierdolę! I tak. Ta gra jest kurwa niewdzięczna. Ta gra jest kurwa niewdzięczna. Dziwka jebana. Kurwa żart. To jest kurwa żart. To jest kurwa żart. To jest cyrk jeba. Dzięki, Asus. Kurwa. 3, 2, 1. Zabiłem Blodiego! <laughs>
Dobra, dobra.
Topka! Topka! Topka 14! Ryba! Ryba! Panowie, wraca Bobiksa na rybaba! Topka 14! <laughs> Bogierki! A ryba! Bobikson! Bobby Bigson! Bobby, Bobby, Bobby Bigson! Bobby Bigson!
Szocik jakiś, szocik, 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 szocik.
Idę.
Do wody, ja skoczyłem sobie.
Ale drewno <clears throat> był kobyl czy obsydian?
Będziecie widzieć na dole, jak leży kurwa kilof.
Idę.
Kutrix, w tamtym drugim, tam gdzie byłeś ty, Kutrix.
Co, zaraz.
5 minut.
Tak.
Mam.
Masz go? Dobra, robisz.
Dobra.
W spadzie również leżą moje itemy wszystkie.
To chuj. Ja ślebu fajki i zaraz będę.
Nie, nie leżą, nie leżą, Kuba.
Mi dać.
Moje itemy leżą w spadzie.
To u ciebie tam, u ciebie w tym drugim spadzie leżą, tak to.
Nie, nie ma tutaj, nie ma tu nic. Mogę.
Nie, kurwa nie ma w ogóle.
Chcesz OKP-ku? Kutrix, patrz, jestem tutaj.
Ja mam 63.
Ale macie tam drewno w tym spadzie?
Tam, nie, ja byłem w spadzie, gdzie był kobyl.
To drewno jest... W samej górze jest ktoś. Tak na sucho dane, o suchym pysku jesteśmy. O suchym pysku. <laughs> Ja z danego nie ma, <laughs> gada. Co się gapisz? Chodźcie, kurwa! Ha! Łatwo, kurwa! Bo Mixon, ale mała, bo... No kurwa, nagle lagów nie ma. Kurwa, szkło. Kurwa. Idź pan w chuj. Idź pan w chuj z tym serwerem! Kurwa, idę po zwrot itemów, że kurwa lagi.
Sound microphone activated.
Shaker?
Co?
Możesz backupy robić? Koblujcie mnie. Kobluj, kobluj, kobluj. Kobluj. Debil. Ale wiem co zrobię. Jest nasz mózg. Wjebał się. Za mną. Koblujcie mnie. Nie? Kurwa. Kurwa! A to Kel mi tak pomogło, ale czemu ten typ mnie nie zakoblował? Ale tak szacunek dla Kel, że mi chcieli pomóc. No. O, jebał się. Dobrze, kurwa, jebać mózgi! Prawidłowo. O ty kurwa. Co teraz?
Kurwa, tak jest! Jazda z pedałem, kurwa! Jebać, kurwa, mózgi! Kurwa, tak jest! Ustaw redukcję szumów, bo cię przecina. Będę mówił głośno. Nogi ma? O chuj. Kurwa, watera zrobiłem, no nie, no nie, no nie, no kurwa. I przez lagi padłem.
Normalnie wbiłem. Dostałem asystę plus 7 teraz.
Ale kłamie, ja.
Ja muszę 100 ranku i też ciebie.
Uuu, topka! Witamy w topce pierwszej na Rivi. XD. Ale w sumie z asystę dostałem. A nieźle musiałem go tam obić w sumie. W sumie na asystach w sumie poleciałem tak naprawdę.
To jest darowizna moja dla ciebie.
Dobra, mordo, miałem dwa bloki.
Nie, to bez sensu. Możemy wyżej tak zrobić. O.
Ale to widać.
No właśnie wiem.
Trzeba zrobić z tyłu. Z tyłu
Można zrobić tak jak ten, takie wysuwam pistony, jak się ten.
Daj mi te bloki.
Jasne, mordo.
Mordo.
Bledix jak.
Nie, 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 nie.
A typy są na dole, typy na dole.
Kurwa, ile mi zajebało HP jak...
Padłem!
Gdzie padłeś?
Na dole.
Kurwo jebana. I co, nie wyszło, co?
Typy zebrały chyba twoje itemy.
Coś zebrałem.
Nie ma żadnej dziury. Nie, nie mam
Teraz.
Tak, tak.
Kurde.
Juventus z Madrytem Play.
nie ma dziury.
Dobra, Adrian, kończ tą zabawę i idziemy.
Dobra, chłopaki, ja sobie dołączam internet.
Jezus!
To ty masz grzów?
Tak.
Paski na lewie? No możliwe.
Ale proszę tak.
Poleciał? No dobra.
A, przepraszam. Tu chyba nie ma fosa do końca, nie?
Nie wiem.
Nie, tu...
Daj mi ją, daj mi ją, daj mi ją.
Chodź. Jezu, ty jesteś tak... W teatrze wystąpiłaś, a ty się boisz na TeamSpeaku z moimi kolegami i koleżanką rozmawiać? I rybcią?
Na drzewce bija typ pewnie. Na drzewce typ.
Na drzewce, Na drzewkarni typ, halo.
Nie bije się.
Pytaj się babci, czy szanuje rybcie.
Szanujesz rybcie?
Pierdalaj.
Nie powiem, nie, błagam.
Ja w chuju.
Ej, typ na drzewkarni.
No taki... On ma 20 lat i wysyłał zdjęcie siusiaka do nastolatka. Szanujesz?
O kurwa.
No chuj mnie!
Babcia powiedziała, że do kicia, do kicia.
Typ jest na drzewkarni, a wy zrzucacie siebie, nie?
Niezła perła.
Bober napierdala.
Gryzie.
Nie bije, spierdala.
Gryzie? Ty chuju bober.
Gaszę się, żeby mnie nie bił.
Gryzie.
Manches masz z nim klatkę.
Ja mogę się klatkować, albo nie mogę. Orka.
Jakiego ja mam farta? Jakiego ja mam kurwa farta?
Czekaj, aż mu koksy.
No spadłem.
Jakiego ja mam kurwa farta?
I tyle. Pewnie ktoś tam sra, no nie wiem. Może te kible to się tylko odsika. Nie wiem, nie wiem.
Ej, ludzie, na tydzień tylko srał was ktoś kiedyś w szkolnym kiblu?
Ja
też raz srałem, na basenie. No to jak szkolny prawie.
Ja raz się zasrałem do basenu, bo miałem taką sraczkę, że nie. Niby tutaj taki cichasz, ale z kretem poleciało.
To nie jest kreciol.
Co zrobiłeś? Co zrobiłeś? Nie.
Kto spływa, kto spływa?
Ma ktoś strzałę jedną?
Próbuję, chuj.
O ty kurwa.
Zamknęli się. O Jezu.
Ej, kogo zabiłam? Bo mi ty
Fresha.
Fresha. O kurwa, sama poleci.
Ja.
Nie gram.
Cicho.
No, czekaj, Chodź po itemy.
Ja nie wiem.
Co ty chcesz?
Babcia powiedziała, że dopóki jak wrócą rodzice ma być to naprawione. Ja nie wiem skąd ja papę wezmę.
O ty kurwo. Dobra, robię watera.
Chuju bobrze.
Ej.
Dobra, zrobiłem, nie? Postawiłem wiaderko wody, kurwa.
Daj mi strzałę, daj strzałę, bo ja mam tarczę, nie mam strzały.
Ej, wiem, że reklama jest i tego
Cicho, cicho, może nie będą widzieć. Cicho, cicho,
Nie, ja to widziałem na przykład.
Cicho.
Kurwa, spaliłem patelkę.